W Johannesburgu zwykły poranek dla tysięcy inwestorów zamienił się w szok. Sprawdzając swoje konta, otrzymali przerażające powiadomienia. AfriCrypt, ich platforma kryptowalutowa, duma południowoafrykańskiego fintechu, ogłosiła zakrojony na szeroką skalę cyberatak. W wyniku tego włamania wszystkie aktywa użytkowników zniknęły bez śladu. sześćdziesiąt dziewięć tysięcy bitcoinów, kwota równoważna prawie czterem miliardom dolarów, po prostu rozpłynęła się w nicości. Z każdą mijającą chwilą panika narastała. Niemniej jednak założyciele firmy, dwudziestoletni Rais Kajee i jego siedemnastoletni brat Amir, wysłali klientom niezwykły, niemal szyderczo spokojny list. W liście tym wzywali, aby w żadnym wypadku nie zwracali się do organów ścigania ani prawników. Bracia twierdzili, że pozwy sądowe tylko utrudnią delikatny proces zwrotu środków i zastraszą hakerów. Jednak oszukani inwestorzy nie podejrzewali jeszcze, o co chodzi. Podczas gdy z trudem przeczytali te słowa, próbując powstrzymać strach, bracia Kajee byli już tysiące kilometrów od Republiki Południowej Afryki. Jak dwóm, w rzeczywistości, młodym ludziom udało się dokonać jednego z największych i najbardziej zuchwałych napadów w historii kryptowalut? Aby zrozumieć, jak to wszystko się stało, trzeba cofnąć się o dwa lata, do dwa tysiące dziewiętnastego roku. Był to okres gorączki złota, epoka boomu kryptowalutowego w Afryce Południowej, kiedy w Johannesburgu dopiero rodziła się nowa branża. Wszystko zaczęło się od dwóch młodych ludzi pełnych ambicji. Raisu Kajee miał dwadzieścia lat, a jego młodszy brat Amir siedemnaście. Wychowani w środowisku cyfrowym, uważali się za geniuszy gotowych zmienić świat. Założona przez nich firma AfriCrypt pozycjonowała się nie jako zwykła giełda, ale jako rewolucyjna platforma. Ich głównym argumentem było twierdzenie, że platforma wykorzystuje zaawansowaną, samouczącą się sztuczną inteligencję do automatyzacji handlu bitcoinami. Na ich błyskotliwej stronie internetowej zamieszczono starannie opracowaną legendę, zgodnie z którą Rais założył tę firmę w dwa tysiące trzynastym roku, gdy miał zaledwie trzynaście lat, w małym pokoju. Jego młodszy brat Amir w wieku siedemnastu lat pełnił już funkcję dyrektora operacyjnego i, jak głosiła biografia, był prawdziwym weteranem handlu z wieloletnim doświadczeniem. Bracia obiecali inwestorom zysk w wysokości dziesięć procent dziennie. Nie w ciągu roku, ale właśnie codziennie. Była to niewiarygodna, matematycznie niemożliwa oferta, która wydawała się oczywistym oszustwem, ale z niezrozumiałych powodów uwierzono im.
Propozycje braci brzmiały niewiarygodnie. Według ich prostych obliczeń zainwestowane sto dolarów miało zamienić się w milion w ciągu stu dni. Pomysł ten, poparty chęcią szybkiego wzbogacenia się, natychmiast wzbudził ogromne zainteresowanie zamożnych inwestorów w całej Afryce Południowej. Kryptowaluta szybko stała się głównym instrumentem inwestycyjnym i nikt nie chciał przegapić tej szansy. W tym czasie kraj znajdował się w stagnacji gospodarczej, a tradycyjne rynki nie zapowiadały nic dobrego. Ludzie desperacko potrzebowali ratunku, a bracia Kajee zaoferowali im właśnie takie zbawienie. W rzeczywistości była to klasyczna piramida finansowa, umiejętnie zamaskowana pod modną i niezrozumiałą dla większości kryptowalutową powłoką. Oczywiście nie było żadnej sztucznej inteligencji. Nie prowadzono rzeczywistego handlu. Pieniądze nowych uczestników były po prostu przeznaczane na wypłatę odsetek tym, którzy dołączyli do piramidy wcześniej. Bracia Kajee stosowali agresywne techniki marketingowe, aby promować swoje oszustwo. Sztucznie wywoływali szum i aktywnie wykorzystywali emocje, grając na głównym strachu inwestorów w dzisiejszych czasach, strachu przed utratą zysków, FOMO. Punktualne wypłaty dla pierwszych inwestorów tworzyły silną iluzję sukcesu, która przyciągała coraz więcej inwestycji. Pierwsi inwestorzy, otrzymując gwarantowane dziesięć procent zysku dziennie, dzielili się tą informacją z przyjaciółmi, krewnymi i współpracownikami. Finansowy raj wydawał się bliski, więc ludzie rzucali się w niego z głową. Budowali domy, brali kredyty, opróżniali konta emerytalne, ponieważ sieć rozrastała się wykładniczo. Aby piramida mogła się rozwinąć, bracia Kajee potrzebowali nie tylko drobnych inwestorów, ale także wpływowych osób o znanym imieniu i reputacji. Aby nadać swojej aferze wagę i autorytet, bracia sięgnęli po pomoc celebrytów. Doskonale rozumieli, że ludzie są skłonni wierzyć nie faktom i liczbom, ale wpływowym osobistościom. W promocji AfriCryptu wziął udział znany południowoafrykański raper Nasty C, który aktywnie przekonywał swoich licznych fanów, aby nie przegapili, jak to ujął, najbardziej obiecującej okazji inwestycyjnej dekady. Jego opinia została odebrana jako wskazówka do działania. Wkrótce media poinformowały, że legendarny piłkarz Benny McCarthy, którego majątek szacowano na szesnaście milionów dolarów, również zainwestował część swoich środków w ten obiecujący startup.
Szeroko zakrojona kampania reklamowa podsycała plotki o zaangażowaniu światowej sławy gwiazd Hollywood, takich jak Charlize Theron, a także wysokich rangą przedstawicieli partii rządzącej Afrykańskiego Kongresu Narodowego. Mówiono, że politycy widzą w tej platformie podstawę przyszłego niezależnego systemu finansowego kraju. Z powodu tego medialnego szumu AfriCrypt stał się prawdziwą sensacją. Platforma wykroczyła poza ramy zwykłej inwestycji, stając się dla wielu symbolem nowej Afryki, symbolem postępu technologicznego, dowodem na to, że kraje afrykańskie mogą konkurować z zachodnimi. Oznaczało to, że nadchodzące rozczarowanie nie będzie tylko stratą finansową, ale załamaniem narodowych nadziei. Bracia Kajee natychmiast stali się celebrytami, nowymi idolami fintechu. Ich życie zamieniło się w starannie zaplanowane show niekończącego się bogactwa. Nie tylko kupowali luksusowe samochody, kolekcjonowali je Lamborghini Aventador, Rolls-Royce Ghost, najnowsze modele Ferrari, elitarne imprezy, na które zjeżdżali znani goście i pozowanie do okładek wiodących magazynów finansowych, gdzie z dumą udzielali wywiadów na temat perspektyw gospodarczych. Oto czym wypełnione były ich dni. Imprezy te były swego rodzaju narzędziem marketingowym. Zapraszając przedstawicieli elity, bracia w ten sposób pokazywali: należymy do waszego kręgu, osiągnęliśmy sukces, można nam zaufać. Za tą błyskotliwą fasadą, która tak oślepiała inwestorów, kryła się zaskakująco prosta sztuczka. Środki klientów trafiały bezpośrednio do portfeli kryptowalutowych, które były w całkowitej i wyłącznej własności braci. Jednak bracia zdawali sobie sprawę, że aby utrzymać iluzję, muszą stale podnosić stawki. Ich pragnienia stawały się coraz większe. Ogłosili opracowanie własnej, rzekomo rewolucyjnej kryptowaluty o nazwie AfriCoin, która według nich miała przewyższać bitcoina pod względem swoich właściwości. Natychmiast po tym nastąpiło ogłoszenie o uruchomieniu pierwszego w Afryce banku kryptowalutowego. Takie głośne oświadczenia wywierały duże wrażenie i znacznie wzmacniały zaufanie do platformy. W dwa tysiące drugim roku ich papierowe imperium zostało wycenione przez dziennikarzy na trzy i sześć dziesiątych miliarda dolarów. Jednak założyciele piramidy doskonale rozumieli, że każda tego typu struktura jest tymczasowa.
Nadszedł moment, aby przygotować exit scam, bezbłędny plan ucieczki. Główna trudność polegała na tym, aby wyprowadzić prawie cztery miliardy dolarów w postaci bitcoinów rozdzielonych między tysiące portfeli klientów i jednocześnie całkowicie zniknąć. Bracia zaczęli działać z wyprzedzeniem, na kilka tygodni przed ogłoszonym upadkiem, wykonując swoje działania z wyjątkową precyzją. Plan był wieloetapowy. Jednoczesne wycofanie pieniędzy ze wszystkich kont byłoby zbyt widoczne i wywołałoby panikę. Dlatego bracia potajemnie nocami rozpoczęli proces łączenia środków. Za pomocą niewielkich, niezauważalnych transakcji przelewali pieniądze z tysięcy adresów depozytowych klientów na kilka dużych, zimnych portfeli, urządzeń typu Ledger lub Trezor, do których dostęp mieli tylko oni. Inwestorzy postrzegali to jako zwykłą, techniczną aktywność platformy, ale do początku kwietnia większość środków została przelana na pięć lub sześć anonimowych adresów. Następnie rozpoczęła się faza prania brudnych pieniędzy. Na początek potrzebowali całkowitej anonimowości w sieci Bitcoin. Niepostrzeżenie wyprowadzali duże kwoty aktywów, stosując tak zwane miksery bitcoinowe lub tumblery, na przykład takie jak Tornado Cash, znane w świecie kryptowalut. Te podejrzane serwisy działają jak gigantyczne blendery dla kryptowalut. Przepuszczają brudne monety przez wiele różnych portfeli, mieszając je z transakcjami innych użytkowników w ogólnej masie, aby całkowicie ukryć ślady ich pochodzenia. Rozbijali miliardy na setki drobnych operacji, przepuszczając je wielokrotnie przez miksery. Następnie wyprane, ale nadal śledzone bitcoiny były przekształcane w jedną z najbardziej poufnych kryptowalut – Monero. W przeciwieństwie do bitcoina, gdzie śledzenie transakcji jest możliwe, w sieci Monero jest to praktycznie niemożliwe dzięki zastosowaniu technologii podpisów pierścieniowych. Takie podejście idealnie nadawało się do tego, aby miliardy zniknęły bez śladu. Po konwersji na Monero wszelka możliwość śledzenia znikała całkowicie. Nie wystarczyło po prostu zamknąć platformę. To nie byłoby wystarczające. Inwestorzy natychmiast zażądaliby zwrotu inwestycji, a władze wszczęłyby międzynarodowe śledztwo. Aby uniknąć odpowiedzialności, wymyślili genialną przykrywkę. Zainscenizowali zakrojony na szeroką skalę atak hakerski. Być może pozostawili nawet fałszywe ślady cyfrowe prowadzące do jakiejś północno-koreańskiej grupy hakerów. Pozostało tylko wybrać odpowiedni moment i wszystko było gotowe.
trzynastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku nadszedł dzień X. Operacja została najprawdopodobniej zainicjowana w środku nocy, około trzeciej nad ranem czasu johannesburskiego, aby zapewnić braciom maksymalną korzyść czasową. Klienci AfriCrypt, jak zwykle, rano zajrzeli na platformę, aby sprawdzić swoje salda, które gwałtownie rosły. Tym razem jednak czekała na nich niemiła niespodzianka. Wypłata środków była niedostępna. Początkowo wielu uznało to za awarię techniczną, ale niepokój szybko przerodził się w panikę, która rozprzestrzeniła się na zamkniętych czatach w komunikatorach Telegram i WhatsApp. Czy komuś udało się wypłacić pieniądze? Mam błąd podczas próby wypłaty. Czy naprawdę nas oszukano? Brzmiały niepokojące wiadomości. Po kilku godzinach, kiedy sytuacja osiągnęła punkt kulminacyjny, wydano oficjalne oświadczenie. Do klientów wysłano listy z fałszywymi kondolencjami i stanowczą prośbą, aby nie zwracali się do organów ścigania. Padliśmy ofiarą skomplikowanego i zaplanowanego włamania, informowali bracia. Nasze służby bezpieczeństwa prowadzą negocjacje z hakerami. Jakakolwiek interwencja ze strony władz lub inne działania prawne mogą zagrozić zwrotowi państwa środków. Prosimy o zachowanie spokoju. To był genialny pomysł, aby zdobyć te cenne zegarki. Podczas gdy zszokowani inwestorzy bezskutecznie próbowali dodzwonić się do działu obsługi klienta, który już nie odpowiadał, a strona internetowa wyświetlała błąd czterysta cztery, strona nie została znaleziona. Bracia Kajee zniknęli bez śladu. Zanim oszukani inwestorzy zorientowali się, co się stało, ich pieniądze zostały już wycofane, wyprane, zamienione na Monero i ukryte w anonimowych sieciach. Założyciele firmy zniknęli, a kradzież została dokonana. Zniknęły miliardy. Rozpoczęła się druga faza, pościg. Jako pierwsi alarm podnieśli wściekli inwestorzy. Nie zwlekali i osobiście udali się do głównej siedziby AfriCrypt w Johannesburgu. Jednak zamiast lśniącego wieżowca, zaawansowanego technologicznie centrum finansowego, którego się spodziewali, klienci zobaczyli jedynie skromny, niepozorny dom mieszkalny w cichej dzielnicy podmiejskiej. Żadnych serwerowni, żadnej ochrony, żadnych oznak dużej firmy finansowej. Różnica między wyobrażeniem a rzeczywistością była oszałamiająca. Oszukani inwestorzy natychmiast zgłosili się na policję. Jednak południowoafrykańscy śledczy, oceniając skalę zdarzenia, napotkali dwie istotne trudności.
Po pierwsze, na początku dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku kryptowaluta nie miała w R P A jasnego statusu prawnego. Nie była uznawana ani za pieniądz, ani za aktywa finansowe. To postawiło policję w impasie. Jak zakwalifikować to przestępstwo? Czy była to kradzież, oszustwo, czy naruszenie prawa papierów wartościowych? Prawnicy braci Kajee, którzy kontynuowali swoją pracę, twierdzili, że doszło do awarii oprogramowania, a nie do popełnienia przestępstwa. Pojawił się jednak nowy problem – brak wiedzy technicznej. Policja nie potrafiła śledzić łańcucha bloków. Zwróciła się o pomoc do niezależnych firm analitycznych, takich jak Chainalysis. Analitycy byli w stanie prześledzić początkowe przelewy do mikserów bitcoinów, ale dalej ślad się urywał. Poszukiwanie tych informacji jest jak próba śledzenia konkretnej kropli wody wylewanej do oceanu, powiedział jeden z ekspertów. Jakby tego było mało, pojawił się główny impas. Według oficjalnych danych kontroli paszportowej i lotniczej Amir i Rais Kajee nigdy nie wyjeżdżali poza granice kraju. W ich dokumentach nie było biletów lotniczych, żadnych adnotacji o przekroczeniu granic, ani żadnych śladów podróży. Zniknęli bez śladu. Podczas przesłuchań byłych pracowników AfriCrypt śledczy natrafili na kolejny niepokojący szczegół, który świadczył o skrajnej paranoi braci. Na tydzień przed ogłoszonym atakiem hakerskim dane logowania wszystkich kluczowych pracowników, w tym głównego menedżera finansowego, zostały nieoczekiwanie i bez uprzedniego powiadomienia zablokowane. Menedżerowie uznali to za tymczasową awarię lub aktualizację systemu bezpieczeństwa. Jeden z nich nawet przez kilka godzin próbował odzyskać hasło, sądząc, że po prostu je zapomniał. W rzeczywistości zostali po prostu wykluczeni z systemu. Bracia Kajee pod pretekstem środków bezpieczeństwa odizolowali wszystkich, którzy mogliby stać na przeszkodzie lub przynajmniej zaświadczyć o konsolidacji władzy. Tylko im dwóm udało się zachować pełną kontrolę administracyjną nad platformą. Wszystko wskazywało na to, że ucieczka została dokładnie i rozważnie zaplanowana z wyprzedzeniem. Jednak główne pytanie pozostało bez odpowiedzi. W jaki sposób udało im się opuścić kraj, nie pozostawiając żadnego śladu, ani cyfrowego, ani fizycznego? Incydent szybko nabrał międzynarodowego rozgłosu i stał się głównym tematem w nagłówkach światowych serwisów informacyjnych. Reputacja Republiki Południowej Afryki jako centrum branży fintech znalazła się w poważnym niebezpieczeństwie. Wkrótce do śledztwa włączyła się międzynarodowa organizacja Interpol, która natychmiast umieściła braci na czerwonej liście, co oznacza międzynarodowy nakaz ich aresztowania.
Kiedy do sprawy włączyły się międzynarodowe agencje, rozwiązanie zagadki ich tajemniczego zniknięcia stało się jasne. Okazało się ono proste, a jednocześnie oszałamiające. Kilka miesięcy przed popełnieniem oszustwa bracia Kajee, przewidując jego wynik, potajemnie uzyskali obywatelstwo Vanuatu, małego państwa wyspiarskiego położonego na Oceanie Spokojnym. Był to główny punkt ich planu. Vanuatu słynie z programu paszportów za inwestycje. Koszt obywatelstwa wynosi około sto trzydzieści tysięcy dolarów i całkowitego braku kontroli finansowej. Jednak najważniejsze jest to, że kraj ten nie wydaje swoich obywateli za granicę. Ponadto paszport Vanuatu dawał im prawo do bezwizowego wjazdu do ponad stu trzydziestu krajów świata, w tym do Wielkiej Brytanii. Tak też zrobili, wyjechali z nowymi paszportami, o których w R P A nie mieli pojęcia. Śledczy przypuszczali, że bracia mogli ukrywać się w Dubaju, mieście znanym z przychylności wobec kryptowalut, lub w Tanzanii, ale żadna z tych wersji nie znalazła potwierdzenia. Wydawało się, że braci nie da się złapać. Jednak jeden z nich popełnił fatalny błąd. Akcja przenosi się do Zurychu w Szwajcarii, światowego centrum prywatnej bankowości. W sierpniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, cztery miesiące po oszustwie, lokalni śledczy, prawdopodobnie dzięki informacjom od poszkodowanego inwestora, dokonują sensacyjnego odkrycia. W jednym z najbardziej prestiżowych banków w Zurychu znajdują wynajętą skrytkę bankową. W środku znajduje się sprzętowy portfel kryptowalutowy Ledger. Urządzenie to, przypominające pendrive'a, pozwala na bezpieczne przechowywanie części skradzionych miliardów w trybie autonomicznym. Policja stanęła przed nierozwiązywalnym problemem. Portfel pozostawał zablokowany bez klucza osobistego, kodu PIN, a każda próba włamania prowadziła do zniszczenia danych. Jednak śledczy byli przekonani, że właściciel prędzej czy później wróci po swoje kosztowności. Pozostało tylko czekać. Przez kilka miesięcy prowadzili całodobową obserwację skrytki. W końcu cierpliwość przyniosła efekty. dziewiątego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Amir Kajee, młodszy z braci, czując się bezpiecznie, bez przeszkód, wszedł do banku. W momencie, gdy próbował otworzyć skrytkę, został natychmiast aresztowany. Pościg wydawał się zakończony. Młodszy brat został złapany, miliardy miały wrócić. Sprawiedliwość miała zatriumfować, jednak zamiast umieścić Amira Kajee w zimnej celi więziennej, umieszczono go pod stałą obserwacją. W luksusowym pięciogwiazdkowym hotelu, gdzie jedna noc kosztowała około tysiąca dolarów.
Prawdopodobnie adwokaci Amira stwierdzili, że surowe warunki więzienia są niekorzystne dla tak młodego geniusza i mogą wyrządzić mu nieodwracalną krzywdę. Podczas gdy szwajcarscy śledczy prowadzili niespieszne dochodzenie, tajemniczy inwestor ukrywający się za offshore'ową firmą Pentagon Project Management zwrócił się do poszkodowanych. Zaproponował im porozumienie, które można było nazwać upokarzającym. Marne pięć milionów dolarów w zamian za całkowite wycofanie wszystkich pozwów sądowych przeciwko braciom. Kwota ta była po prostu kpiną w porównaniu z ukradzionymi czterema miliardami. Amir Kajee spędził w tym eleganckim hotelu sześć miesięcy, które można by nazwać wstępnym aresztem. Proces sądowy nie dotyczył jego winy, a jedynie niuansów proceduralnych. Ostatecznie został zwolniony za kaucją w wysokości trzysta tysięcy franków szwajcarskich, czyli trzysta siedemdziesiąt pięć tysięcy dolarów. Kwota nieznaczna w porównaniu z ukradzioną sumą, którą prawdopodobnie nosił przy sobie. Warunkiem zwolnienia było oddanie paszportu i zakaz opuszczania terytorium Szwajcarii. Jednak w sierpniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, prawie dwa lata później, wydarzyło się coś niesamowitego. Amir Kajee, z powodów, które pozostały tajemnicą, otrzymał z powrotem swój paszport. Nie wydano żadnych komunikatów prasowych, nie odbyły się żadne publiczne przesłuchania. Wszystko odbyło się w milczeniu. Tego samego dnia prawdopodobnie natychmiast opuścił Szwajcarię. System go złapał i niespodziewanie puścił. Los starszego brata Raisa, którego nie udało się złapać, pozostaje nieznany. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku sytuacja osiągnęła swój haniebny szczyt i jednocześnie utknęła w martwym punkcie. Ostatecznym ciosem dla wszystkich poszkodowanych było oficjalne oświadczenie Południowoafrykańskiej Służby Nadzoru Finansowego F S S A. Dokument wskazywał, że ponieważ platforma AfriCrypt nie była oficjalnie zarejestrowana jako organizacja finansowa, a funkcjonowała jako firma technologiczna, władze nie miały podstaw prawnych do wszczęcia dochodzenia. Stworzyło to dylemat prawny przypominający fabułę Kafki. Brak statusu oznaczał brak przestępstwa. Żadnych zarzutów, żadnych postępowań sądowych, żadnych podstaw do odszkodowania. W tym samym czasie inny oszust kryptowalutowy, Faruk Fatih Ozer, pochodzący z Turcji, założyciel giełdy Thodex, został zatrzymany po kradzieży dwóch miliardów dolarów. Turecki sąd wydał surowy wyrok – jedenaście dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć lat pozbawienia wolności. Bracia Kajee pozostali na wolności. sześćdziesiąt dziewięć tysięcy bitcoinów, których wartość szacowana jest obecnie na ponad siedem i pół miliarda dolarów, zniknęło bezpowrotnie.
Ich plan zadziałał bez zarzutu. Idealne przestępstwo polegało nie tylko na samej kradzieży, ale także na tym, jak przestarzały, nieelastyczny i bezradny globalny system finansowy, podatny na luki i biurokrację, pozwolił im uniknąć kary. Skazał ofiary na milczące obserwowanie, jak oszuści wydają ich pieniądze.